Sponsorem wywiadu jest Auto GT Centrum Dealerskie Hyundai, jeden z największych dealerów samochodowych na Mazowszu. Kontakt do firmy w aplikacji mobilnej oraz na stronie www.
Izabela Goryniak, dzień dobry, witam na kolejnej ciekawej rozmowie w studiu e-Sochaczew.pl. Dziś ze mną bardzo długo oczekiwany gość, ale wreszcie jest pan Mirosław Markowski, dyrektor Kampinoskiego Parku Narodowego. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Mamy jesień. Lato było dla Kampinoskiego Parku Narodowego i dla wszystkich bardzo ruchliwe i gorące. No i pytanie pierwsze, czy nie rozdeptaliśmy panu parku? Bo chyba tłumy były.
Były tłumy, zaraz o tym powiem, ale zaczynając od tego pytania, lato było bardzo łaskawe. W sensie tym, ja mam na myśli przede wszystkim sprawy pożarowe, zagrożenia pożarowego parku, gdyż no to jest park bardzo palny.
Łaskawe. Mhm. Mhm.
W głównej mierze składa się z drzewostanów sosnowych, narażonych bardzo na różnego rodzaju pożary, a pomimo tego, że opady nie były jakoś w sposób wyraźny inne od poprzednich lat, one były niewielkie, ale były dość systematyczne, więc nie było takich wielu okresów suszy.
Mhm.
W związku z tym i tych zdarzeń pożarowych było stosunkowo niewiele, co jest dla tego parku, jak mówię, niezwykle ważne i w tym sensie lato było łaskawe.
Bezcenne, tak. No ale teraz wróćmy do turystów, bo to jest coraz popularniejszy kierunek spacerów, wypraw, no i ludzi pojawia się cała masa.
Ale teraz wracając tak. Faktycznie jest coraz jakby tutaj dla warszawiaków, dla całego otoczenia, dla miast wokół Puszczy Kampinoskiej, Nowego Dworu Mazowieckiego, właśnie Sochaczewa, coraz atrakcyjniejszy teren do zwiedzania. Tutaj można powiedzieć, że w dużej mierze wpływ na to miała sytuacja ta pandemiczna ostatnich lat, gdzie my szacowaliśmy od wielu, wielu dziesiątków lat, zresztą były badania naukowe prowadzone przez SGGW, przez Akademię Wychowania Fizycznego w Warszawie, że tych turystów corocznie mamy około miliona.
Mhm. Przyzwyczailiśmy się do lasów.
Natomiast okres pandemii, a więc co się za tym wiązało, pamiętamy, zakaz przemieszczania się, wyjazdów zagranicznych, te wielkie ograniczenia nad nasze jeziora, morza, góry, brak imprez masowych, tych eventów tak zwanych i tak dalej, i tak dalej, spowodowało to, że ludzie zaczęli tutaj dostrzegać to najbliższe sąsiedztwo, właśnie sąsiedztwo Puszczy Kampinoskiej i no, ruszyły wielkie, wielkie rzesze ludzi na park.
Brak imprez masowych, tak.
Oczywiście jak się skończyła pandemia, to się część osób wycofała, ale część już z nami pozostała. I teraz szacujemy tak ostrożnie, że tych przeciętnie rocznie odwiedzających to nie będzie milion, tylko będzie gdzieś te 1 300 000, 1 500 000, a więc to jest bardzo, bardzo duży wzrost.
Jakie najczęściej błędy popełniają osoby odwiedzające park? Co robimy źle, w jaki sposób chcąc dobrze, czyli pooddychać i poobcować z przyrodą, jej szkodzimy? Bo chyba takich rzeczy jest sporo.
Ja myślę, że przede wszystkim no jest ciągłe takie jakby małe zrozumienie dlatego, że powinniśmy się rzeczywiście poruszać tylko po szlakach turystycznych. A tych szlaków Kampinoski Park Narodowy przygotował no, wielką ilość, to jest 350 km szlaków pieszych, 200 km szlaków rowerowych, mnóstwo różnego rodzaju ścieżek edukacyjnych. Natomiast no, często wydaje się ludziom, że to jakiś taki nasz wymysł, kaprys, ale to chodzi po prostu o ochronę tych zasobów przyrodniczych, które mamy, o to, żeby na tych terenach nieudostępnionych no, ta przyroda mogła zarządzać swoimi zasobami sama. Stąd szlaki turystyczne, wiele atrakcyjnych miejsc udostępniamy poprzez szlaki, aby to było wystarczające. No, niemniej dużo, dużo osób zbacza z tych szlaków i chodzi po całym terenie parku, a tego robić nie wolno i nie powinniśmy przede wszystkim tego robić.
A tego robić nie wolno. A co z śmieciami? Nauczyliśmy się już wynosić?
Tu jest trochę lepiej rzeczywiście, bo już nawet to, że każdy z nas przecież ma określone umowy, jest to sortowanie, no to wiadomo, już jest ten system śmieciowy, że tak powiem, w całym kraju funkcjonuje i tutaj na pewno jest lepiej. Lepiej z różnego rodzaju śmieciami gabarytowymi. Tego bywało w minionych latach mnóstwo, jakichś odpadów budowlanych, jakichś mebli, lodówek i tak dalej, i tak dalej. Tego już nie ma, czy też jest to bardzo sporadycznie. Wbrew pozorom mogłoby się wydawać, że takie pojedyncze śmieci, takie wspomniałem, puszki, butelki, to są jakieś tam nieistotne elementy, ale właśnie kłopot polega na tym, że to są rozproszone śmiecie, a więc nie gdzieś złożone przy jakiejś drodze, przy jakimś koszu na śmieci, przy jakimś szlabanie, tylko właśnie w sposób beztroski idzie się szlakiem czy poza szlakiem i rzuca się to puszka, a więc trudno jest to później nawet odnaleźć, czy objąć jakimś systematycznym zbieraniem śmieci, chociaż to robimy i to są wielkie, wielkie koszty parku i to te koszty własne i mnóstwo wolontariuszy w parku pracuje nad tym, żeby park był czysty i chyba generalnie tak to jest.
Są wszędzie.
Niemniej oczywiście nie można wykluczyć, że od czasu do czasu Natkniemy się na takie rzeczy.
No ale to chociaż dobrze, że mówi pan, że ta świadomość powoli rośnie. A co z ludźmi, którzy przychodzą do parku lub chcą przychodzić do parku z psami?
Tak.
Generalnie parki narodowe to nie jest miejsce dla psów.
Ustawa zabrania wprowadzania psów na tereny parku. Poza jedną okolicznością są tak zwane obszary ochrony krajobrazowej w parku, są tereny prywatne i oczywiście tam można poruszać się z psami. Zresztą, jak mówię, jest kilka tysięcy hektarów gruntów prywatnych w parku. Są wsie w parku, tych wsi jest około 70. W różnym stanie jeszcze one funkcjonują, bo Park Narodowy prowadzi od lat wykupy tych gruntów prywatnych, ale wsie są, przecież tam są również zwierzęta i jak najbardziej mogą się tam znajdować, ale na szlaki turystyczne nie powinniśmy wchodzić z psami, a już w ogóle nie powinniśmy wchodzić z psami, które są bez uwięzi, które biegają swobodnie, no to już jest w ogóle przekroczenie jakiejś takiej granicy, również bezpieczeństwa dla tych zwierząt, bo w naszym Parku Narodowym mamy drapieżnika, jakim jest wilk, i ma się bardzo dobrze.
Ale na szlaki.
To są dwie watachy w parku, plus jeszcze jakieś egzemplarze satelickie, takie indywidualnie poruszające się. No i niestety piesek jest pewnym konkurentem i często ludzie zgłaszają, że gdzieś zaginął ich ulubiony zwierzaczek. Można podejrzewać, że często właśnie może stać się łupem wilka po prostu. Chociażby z tego powodu również powinniśmy mieć te pieski na uwięzi.
Panie dyrektorze, w ostatnich latach, ja tak przynajmniej odnoszę takie wrażenie, obserwując to, co się dzieje, bardzo zmieniła się rola parków narodowych. To znaczy oczywiście ochrona przyrody przede wszystkim, ale teraz wychodzicie coraz bardziej do ludzi. Poszerza się oferta edukacyjna, poszerzają się właśnie te szlaki. I ja się zastanawiam, jak to pogodzić, czyli właśnie to otwieranie się na ludzi, to wpuszczanie tych milionów ludzi do parku z tą ochroną i odradzaniem się przyrody.
Mhm. No nie jest to proste, bo z jednej strony właśnie to nasza ustawa o ochronie przyrody mówi to wprost, tym priorytetem, najważniejszą rzeczą w Parku Narodowym jest ochrona zasobów przyrodniczych i to wszelakich, które się znajdują na terenie tego parku. Nie mówimy tylko o jakichś wyjątkowo rzadkich roślinach czy zwierzętach, tylko z definicji cała przyroda ożywiona, nieożywiona w parku jest chroniona. A z drugiej strony, no z nazwy ten park narodowy właśnie również powinien służyć ludziom, powinniśmy pokazywać te zasoby, które mamy. I tak właśnie to, co już wspomniałem, poprzez szlaki turystyczne czy nasze działania edukacyjne, próbujemy to robić. Mamy dwa ośrodki edukacyjne w granicy koło Kampinosu i przy dyrekcji parku W Izabelinie prowadzimy tam nasze zajęcia. Co tutaj można dodać? W przypadku naszego parku, który ma powierzchnię ponad 38,5 tysiąca hektarów, a więc jest to drugi pod względem wielkości park narodowy w naszym kraju, my się jeszcze bronimy, jeśli można tak powiedzieć, swoją powierzchnią, swoim terytorium, czyli jeszcze te uciążliwości, które ewentualnie płyną z tego nadmiernego jakiegoś uczęszczania w niektóre miejsca, one jeszcze nie są tak duże, gdyż jest wielkie, potężne terytorium tego parku i jak mówię, park broni się swoją taką odpornością wewnętrzną.
Mhm. Są miejscowe, tak? Mhm.
Ale oczywiście są tereny bardziej narażone, szczególnie od strony Warszawy, gdzie sami mówimy, że te pierwsze hektary, te pierwsze kilometry to są, można powiedzieć, taką pewną częścią buforową między wielkim miastem, bo przecież my mamy bezpośrednią granicę z miastem stołecznym Warszawa, tym buforem dla ochrony coraz cenniejszych zasobów, a można powiedzieć, że te zasoby są wyjątkowe, również tu w okolicy Sochaczewa. Strona zachodnia puszczy, ta właśnie mniej uczęszczana, jest bardzo wyjątkowa.
Mhm. No właśnie, skoro wspomniał Pan o tych zasobach, to o nich porozmawiajmy, tylko tym razem nie o drzewach, nie o wilkach, nie o rysiach, tylko o wydmach i bagnach, bo te bagna, o czym wiele osób jeszcze nie wie, są niesamowicie istotne dla równowagi, zwłaszcza w naszym, ja mówię w naszym, no bo czuję się jako sąsiadka.
Mhm. No jasne. No na Mazowszu mamy jeden park narodowy, Kampinoski.
Tak jest, tak. W naszym parku narodowym te mokradła przez ostatnie lata, kiedy zimy były takie, jakie były, lata były suche i gorące, no ciężko im było. Jaka jest ich rola i jak się mają po tegorocznym lecie?
Mhm. Ale nawiązując do tego pytania, pani redaktor, że może porozmawiajmy o wydmach, bagnach, ale to przecież właśnie dla tych wydm i bagien tak naprawdę utworzono Kampinoski Park Narodowy.
Mokradła. Mokradła.
To są te kontrastujące środowiska od bardzo suchych bagien po bogate, żyzne i mokre, od suchych wydm po bogate, żyzne i mokre bagna. Za tym idzie oczywiście różnorodność ta siedliskowa, a za tym cała mozaika zwierząt i roślin. Ale tak naprawdę to jest pochodne tego przedmiotu ochrony, czyli wydm i bagien.
Mhm.
Dla ochrony tych zasobów utworzono Kampinoski Park Narodowy. I rzeczywiście w kontekście tego, co się dzieje, zmian klimatycznych, chociażby ta świadomość jest coraz większa, wiemy o tym, czytamy, rozmawiamy.
Trzeba stwierdzić, że po pierwsze lasy są niezwykle ważne dla regulacji tych warunków klimatycznych. No a Kampinoski Park Narodowy to największe zasoby leśne w polskich parkach narodowych. To jest już prawie blisko 30 tysięcy hektarów pięknego kompleksu leśnego. Podkreślam to zawsze, tuż na rogatkach stolicy Warszawy.
Warszawy. Jest to ewenement na skalę światową.
Tak jest, tak. A więc te lasy, ich rola, a z drugiej strony właśnie tereny bagienne, które no również mają wielkie znaczenie dla odkładania tej materii organicznej, dla tego gromadzenia węgla, którego mamy w nadmiarze i gdzie ta rola bagien jest wielka. Nie mówiąc już o tej roli w ogóle gromadzenia wody, magazynowania tej regulacji stosunków wodnych, wód podziemnych, krążenia tych wód, a więc tych zasobów, które są ważne dla człowieka po prostu. I tutaj no, dużą pracę wykonujemy, aby poprawić kondycję tych bagien, bo rzeczywiście no, z jednej strony my tutaj tak się szczycimy z tym, że po sąsiedzku jest wielkie, wielkie miasto, stolica państwa, ale z drugiej strony to miasto się rozbudowuje, urbanizacja wokół puszczy postępuje i to w sposób niesamowity.
No ale to miasto wyciąga, prawda?
No, wystarczy od strony Warszawy jechać przez gminę Łomianki czy przez gminę Stare Babice, prawda, i zobaczyć, co się dzieje. Oczywiście przyjmujemy to realnie, no widzimy, w jakim miejscu jesteśmy i wiemy, że ten postęp tej urbanizacji jest nieunikniony w okolicach puszczy. No ważne, żeby to w jakimś ładzie przestrzennym się rozwijało, to już powiedzmy temat na inną rozmowę, prawda, aby odpowiednio to z jakimiś planami zagospodarowania przestrzennego się toczyło. To jest niezwykle, niezwykle, niezwykle ważne.
Ważne.
Ale właśnie dla ochrony tychże bagien, zresztą wydm też prowadzimy specjalne programy. Udaje się tutaj pozyskiwać środki również z pieniędzy unijnych i prowadzimy takie programy rewitalizacji tych naszych bagien, powrotu troszeczkę do tego pierwotnego stanu.
To muszę zapytać, jak to się robi? Jak to się robi, żeby było bagno?
No, te tereny są, tylko po pierwsze, dużo terenów wokół nich było użytkowanych rolniczo, prawda? I teraz, żeby cokolwiek zrobić na tych bagnach, żeby poprawić te stosunki wodne, no należy prowadzić różnego rodzaju zabiegi, na przykład jakichś przetamowań, no poprawy tej retencji, prawda? Ale żeby to zrobić, nie można popsuć, nie wiem, komuś upraw rolnych, prawda, na jego polach. W związku z tym pierwszy to jest ten proces, który ciągle się przewija w Kampinoskim Parku Narodowym od lat, to są te wykupy gruntów, aby właśnie nie popadać w kolizję z mieszkańcami puszczy, jeżeli już chcemy jakiś taki zabieg ingerujący w środowisko wykonać, to są te wykupy, a później jeśli dany obszar, jakiś fragment Puszczy Kampinoskiej jest już w miarę uregulowany właśnie własnościowo, no to możemy próbować już tą małą retencję robić. Mało. Tutaj póki co nie można mówić o jakichś rewolucyjnych zmianach, bo jak mówię, za duże jest to otoczenie zurbanizowane, za dużo jeszcze terenów rolnych. W związku z tym absolutnie chcemy mieć przyjaciół wśród mieszkańców, którzy sprzyjają Parkowi Narodowemu, a nie wrogów. W związku z tym to są takie na razie zabiegi mikro, bym powiedział, w dużej skali.
Ale jasne, ale ja muszę zapytać, czy jeżeli już odzyskacie Państwo ten teren, który powinien być bagienny, to nie wystarczy pozwolić mu zdziczeć? To potrzebne są jeszcze jakieś dodatkowe zabiegi?
To znaczy on zdziczeje, on będzie unaturalniał się teren, chyba że mamy jakieś obszary otwarte i chcemy zachować ich otwartość z uwagi na jakieś wyjątkowe tam rośliny czy zwierzęta, które tam są. Ale w Parku Narodowym jest dział nauki i monitoringu i generalnie każdy grunt, który albo kupujemy, albo właśnie idzie pod różnego rodzaju określone zabiegi, najpierw oceniany jest przez naszych specjalistów, naszych naukowców, w którym kierunku powinniśmy iść ewentualnie. Czy pozostawić, nie ruszać nic, obserwować procesy przyrodnicze, jak one się potoczą same, czy też są właśnie jakieś wyjątkowe cenności, że warto zaingerować i utrzymywać na przykład jakiś, pomimo tego dziczenia, pomimo tego zalania, powiedzmy, że warto jakiś ekosystem otwarty na przykład utrzymywać, bo jest cenny dla.
Znaleźliście Państwo jakieś cuda ostatnio?
Czy ostatnio jakieś cuda? Ja myślę, że one są zinwentaryzowane tak od lat i tak nagle coś nie wyskakuje, chociaż oczywiście w miarę przejmowania
Codziennie. Cuda przyrodnicze, to mam na myśli.
terenu, w miarę właśnie chociażby troszeczkę powrotu tej naturalności do środowiska, wzrastającej podmokłości niektórych łąk, no obserwujemy, że na przykład zaczyna zwiększać się populacja czy to czajki, czy zaczynają zalatywać do parku bataliony, które są takim wyjątkowym, prawda, ptakiem tam kojarzonymi właśnie, te piękne ptaki kojarzonymi z bagnami biebrzańskimi.
To te z tymi takie piękne ptaki.
No może jeszcze u nas lęgów nie ma, ale już corocznie obserwujemy w niektórych miejscach, że one są, bytują kilka tygodni, a więc jakby tutaj też zaczynają te warunki tak rozpatrywać, znaczy, że dla nich też chyba korzystniejsze się stają. Zresztą tak było i z wilkiem,
Mhm.
którym może też innym razem, ale tylko w tym sensie, że Wilki były wiele, wiele lat temu, prawda? W momencie utworzenia później parku i przez wiele dziesięcioleci wilków tutaj nie było. One zachodziły, bo są notatki, są w kronikach parku te odnotowania ich wejścia na teren parku, że na przykład jakaś wataha przebywała tydzień, dwa czy trzy, po czym wynosiła się z parku. Widać nie znajdowała tutaj dobrych warunków. No a ostatnio te, no to pewnie już z 10 lat czy ze 12, wilki tutaj przyszły, zawitały, zobaczyły, że te warunki się zmieniły, właśnie również na skutek znowu tych wykupów, że ta puszcza dziczeje wewnętrznie, pomimo tego zagrożenia urbanizacją wokół. Warunki są dogodne, jest mnóstwo zwierzyny, a więc stołówka otwarta, <laughs> mówiąc tak w cudzysłowie, i zostały, i już są.
Bo to jest tak, panie dyrektorze, że obecność dużych drapieżników na jakimś terenie świadczy o tym, że ten ekosystem jest zdrowy, tak? To jest tak najprościej.
Dokładnie tak, a z drugiej strony bardzo dobrze, że jest ten drapieżnik. Myśmy w okresie przedwiośnia często notowali takie, no powiedziałbym, rachityczne, chodzące zwierzaki, jakieś łosie takie prawie przed padnięciem, no gdzieś, no to co wiadomo, jak jest dużo zwierząt, gdzieś przecież też choroby się trafiają, jak u każdego gatunku. I te wilki już teraz robią tą swoją robotę sanitarną, że takich egzemplarzy właśnie w kryzysowym, że tak powiem, takim wyglądzie jest coraz, coraz mniej.
Ponieważ to jest pierwsza nasza rozmowa, ale nie ostatnia, obiecał pan przed kamerami sochaczew.pl, to mimo że tych moglibyśmy godzinami, to na dzisiaj proponuję już skończyć, tylko mam jedno osobiste takie pytanie jeszcze do pana, panie dyrektorze. Ciężko jest być dyrektorem Parku Narodowego?
O, czy ciężko? Pewnie, ja bym tak powiedział, nie chcę za innych dyrektorów się wypowiadać, ale ja myślę, że Kampinoskiego Parku Narodowego nie jest lekko.
Mhm. No bo to jest cały czas jeszcze młody park, tak?
Prosta sprawa, tak, ale przede wszystkim przeogromny park i w tym zderzeniu z wielkim miastem.
Jeszcze Mhm.
A więc tutaj ja to zresztą to nie będzie wynalazcze, ja to zawsze podkreślam i to porównuję. Tutaj się spotykają dwa żywioły. Ogień i woda. Powiedzmy, że tym jednym żywiołem to jest Park Narodowy i z definicji najwyższa forma ochrony przyrody, która ma to wszystko chronić, a z drugiej strony wielkie miasto ze swoimi aspiracjami, to jest naturalne, próbą rozwoju, urbanizacją i tak dalej. No i te dwa żywioły tu się zderzają po prostu ze sobą, a my musimy w tym wszystkim jakoś się odnaleźć i dla tej przyrody, ale również dla mieszkańców, dla samorządów, dla tej dobrej współpracy. Przecież to Kampinoski Park Narodowy jako taki wielki park, no, współpracuje na co dzień z trzema samorządami powiatowymi, Sochaczewskim, Nowego Dworu Mazowieckiego i Warszawskim Zachodnim i 8 gmin na co dzień, w tym
Brochów.
Brochów właśnie, jeśli chodzi tutaj o ten obszar sochaczewski. To nie jest łatwe, ale myślę, że wszystkim nam to daje niezwykłą satysfakcję, również samorządom.
Ja to zawsze mówię tak, że wydaje się, że tutaj potencjalnie jest niesamowita ilość konfliktów, które gdzieś mogłyby wypłynąć. Ale jakby chyba wszyscy sobie zdajemy sprawę i my w dyrekcji parku, i właśnie nasi przyjaciele samorządowcy i mieszkańcy, że to jest tak delikatna materia tutaj, że tutaj nie chodzi o to, żeby właśnie rozrobić jakieś problemy, tylko aby to wszystko jakoś łagodzić, szukać tych kompromisów, bo jesteśmy w niezwykle trudnym terenie. Ale właśnie kończąc, ale praca w takim terenie daje tak niezwykłą satysfakcję i warto.
Ale warto.
I tacy są wszyscy pracownicy Kampinoskiego Parku Narodowego. To są pasjonaci. Pracują dla tej przyrody tu w tym trudnym, trudnym obszarze i ja to widzę na co dzień i jestem wdzięczny pracownikom za tą ich wspaniałą pracę na rzecz przyrody Kampinoskiego Parku Narodowego.
Inaczej by się chyba nie dało, prawda? To jeszcze proszę powiedzieć, jak duży to jest zespół.
To jest zespół około 130 osób. To jest największy zespół w polskich parkach narodowych, ale też i jakie wyzwania.
No ale i największy.
Choć tak może w formie ciekawostki, my mamy taką siostrzaną współpracę z parkiem Indiana Dunes koło Chicago. Podobnie duże miasto Chicago i Park Narodowy, zresztą Wydmy również. I tam jest powierzchnia kilku tysięcy hektarów i pracuje również około 130 osób. A u nas jest 38,5 tysiąca hektarów i również 130 osób.
To rzeczywiście
Takie porównanie, taka ciekawostka.
bez pasji się nie da. Bardzo dziękuję, panie dyrektorze, za to spotkanie, które zgodnie z ustaleniami zapoczątkowuje cały cykl.
Bardzo dziękuję.
Będziemy o Puszczy Kampinoskiej i o Kampinoskim Parku Narodowym bardzo dużo rozmawiać, bo to jest temat niezwykle ważny. Mirosław Markowski, dyrektor Kampinoskiego Parku Narodowego, był moim i państwa gościem. Raz jeszcze dziękuję.
Dziękuję bardzo.
I dodam tylko, że sponsorem wywiadu jest Auto GT, Centrum Dealerskie Hyundai, jeden z największych dealerów samochodowych na Mazowszu. Kontakt do firmy znajdziecie w aplikacji mobilnej i na stronie www.